W sobotę odbył się kolejny wernisaż w Galerii Sztuki Współczesnej MS 44. Tym razem swoje prace wystawiła absolwentka Szczecińskiej Akademii Sztuki. 26-letnia Klaudia Prabucka ma niecodzienną wizję kobiecości.
Młodość w sztuce rządzi się swoimi prawami i potrafi być tak radykalna, jak radykalna powinna być prawdziwa sztuka. Ponieważ sztuka współczesna, sztuka, z którą przychodzi nam obcować chociażby w tej galerii, jest zawsze sztuką radykalną. Prawdziwa sztuka jest zawsze radykalna, proszę Państwa, ponieważ bez względu na dobór tematów czy środków formalnych, którymi posługują się artyści, ostrość spojrzenia jest jakąś prawdą. Proszę pamiętać o jednym, że artysta jest zawsze soczewką, w której skupia się świat, w którym żyje. Artysta jest sublimacją świata, w którym się porusza i tak jest w przypadku również Klaudii Prabuckiej. Proszę, żeby nas nie zwiódł tak młody wiek artystki i co za tym idzie pierwsze skojarzenie, że jest to sztuka niedojrzała czy zbyt młoda. Radykalizm środków formalnych Klaudii, czyli ostry ekspresjonizm, figuracja, jest zdecydowanie odpowiedni do tematyki, którą widzimy na tej wystawie. Bo temat tej wystawy brzmi, tytuł wystawy brzmi Śmierć i dziewczyna. Oczywiście nie jest, proszę nie iść tropem wanitatywnym, czyli nie mamy tutaj motywów vanitas, jeśli o takie nam chodzi, natomiast jest bardzo bogata symbolika, tak jak serce, kolor żółty, słońce, które dotyczą sfery ontologicznej przemijania.
Zdaniem kuratora wystawy Andrzeja Pawełczyka autorce udało się plastycznie wyrazić dwa różne spojrzenia na temat, który sobie wybrała.
Dziękuję Ci, Andrzeju, za tutaj bycie kuratorem i organizatorem tej sytuacji. No a dziękuję najbardziej to Państwu, że tutaj jesteśmy razem. I chyba zachęcam bardzo do przeczytania tytułów obrazów, bo trochę je dopełniają i kierują, w jaką stronę, o co w nich chodzi, że na przykład na przykładzie tego obrazu na lewo, że nazywa się on Myślą, że się mną bawią, a ja latam bez trzymanki, albo ten tutaj Karmiona nienawiścią ogłaszam strajk głodowy i ta dziewczyna sobie aż wyrywa, robi dziurę w tym żołądku, no ale jednak w kształcie serca tej miłości.
Wystawa Klaudii Prabuckiej to ostatnia przed letnim sezonem ekspozycja Miejskiej Galerii. W końcu czerwca poznamy wakacyjne plany Miejsca Sztuki 44.